Jeśli tworzysz sporo materiałów do social media, to wiesz, że to zajmuje masę czasu, no bo Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn to są serwisy, z których każdy ma swoją specyfikę i jeśli chcielibyśmy tworzyć dedykowane, wyjątkowe materiały dla każdego z tych serwisów, no to zajmie długie godziny. Na szczęście da się to obejść i pokażę Ci jak. Pokażę Ci, jak możesz zrobić jeden materiał i bardzo szybko przystosować go do potrzeb różnych serwisów. Powiem Ci nawet, jak zrobić prostą infografikę w kilka minut, serio, więc będą konkrety, będą narzędzia, będą przykłady i powiem Ci o takich trzech prostych krokach, które wystarczy, że zrobisz, żeby stworzyć taki ciekawy materiał na różne serwisy, więc zaczynajmy. W ostatnim czasie, szczególnie na Instagramie, popularnym materiałem są tak zwane karuzele, czyli takie posty, które składają się z kilku slajdów, z kilku obrazków, które oglądamy jeden po drugim. I one świetnie sprawdzają się, kiedy chcemy dać odbiorcom jakąś wartość, kiedy chcemy dać jakąś wiedzę, mamy jakieś rady, mamy jakieś konkretne punkty, które chcemy tym naszym odbiorcom przekazać. A najfajniejsze jest to, że są stosunkowo łatwe do zrobienia, no bo nie musisz umieć robić jakichś świetnych zdjęć, nie musisz nagrywać filmów, pisać długich postów na bloga. Wystarczy, że przygotujesz kilka punktów i wykorzystasz jakiś gotowy szablon w programie graficznym. Dziś chcę Ci opowiedzieć o tym, jak szybko i łatwo stworzyć taką karuzelę i kilkoma kliknięciami przystosować ją do tego, żeby fajnie wyglądała w różnych serwisach społecznościowych. Do tego potrzebne są tylko trzy proste kroki. Pokażę Ci konkrety, narzędzia, przeprowadzę Cię przez cały ten proces, więc po prostu zabierzmy się do roboty. Pierwszy krok to zaplanowanie treści, czyli musimy nasze informacje podzielić sobie na slajdy i tych slajdów powinno być nie mniej, nie więcej niż dziesięć, bo taki jest limit obrazków, które możemy grać jednorazowo na Instagrama. I z tych dziesięciu obrazków pierwszy obrazek, pierwszy slajd powinien być taki powitalny, który zajawia, o czym będzie ta karuzela i zachęca do tego, żeby obejrzeć ją dalej, a z kolei ostatni slajd radzę przygotować na jakiś call to action, gdzie zachęcimy do polubienia, odwiedzenia czegoś, zapisania się na newsletter, odwiedzenia naszej strony i tak dalej. Więc jeśli odejmiemy te co najmniej dwa slajdy, które będą pierwszym i ostatnim, to zostaje nam osiem slajdów, osiem obrazków do zagospodarowania, gdzie mam właśnie przekazać wiedzę, dać jakąś wartość tym naszym odbiorcom. Ja lubię treść tych slajdów rozpisać sobie najpierw w jakimś programie tekstowym, czyli po prostu w Wordzie, w notatniku, czy w jakimś innym edytorze. Po prostu wypisz sobie w punktach z podziałem na slajdy, co dokładnie chcesz tam powiedzieć. Oczywiście, jeśli z jakiegoś powodu wolisz od razu w programie graficznym to robić, pisać, no to może tak być, ale mi się wydaje, że łatwiej jest najpierw przemyśleć to tekstowo, podzielić sobie na slajdy i dopiero potem przenieść to do programu graficznego. I kiedy wiemy już, co chcemy powiedzieć, w drugim kroku musimy to przenieść do jakiegoś programu graficznego. I tutaj najprościej będzie wykorzystać jakieś darmowe narzędzia, tak jak na przykład Canva, bo tam są już gotowe szablony, które możesz wykorzystać. I jeśli wejdziesz sobie do Canvy, to tam masz szablony postów na Instagrama. I wiele z tych szablonów postów na Instagrama właśnie oferuje różne layouty różnych slajdów. Jeśli znajdziesz taki format szablonów na Instagrama, który oferuje różne slajdy, no to możesz go wykorzystać. Ewentualnie jeśli przewiniesz sobie trochę niżej, to tam masz podobne posty tego typu, więc wystarczy, że wybierzesz jeden z tych formatów postów na Instagrama, które oferują różne slajdy i wybierzesz sobie ten, który Ci się podoba najbardziej i zaczniesz go tam dostosowywać, czyli zmienisz sobie kolory, wgrasz tam swoje treści, ewentualnie zmienisz typografię i tak dalej. Ale jeśli z jakiegoś powodu wolisz bardziej, powiedzmy, klasyczne narzędzie jak PowerPoint albo Keynote, no to równie dobrze możesz też tam to zrobić. Tylko pamiętaj, żeby w PowerPoincie, w Keynote'cie zrobić tę prezentację w formacie kwadratowym, dlatego że taki format najlepiej wygląda na Instagramie. Jeśli zrobimy ją taką bardzo poziomą, no to na Instagramie będzie wyglądało to nieciekawie. Więc jeśli z jakiegoś powodu wolisz PowerPointa, na przykład masz szablony twojej firmy już w PowerPoincie, to wystarczy, że zmienisz format prezentacji na kwadratowy i te swoje szablony tam dostosujesz też właśnie do treści, którą chcesz pokazać. Pamiętaj o tym kwadracie, a narzędzie w tak naprawdę samo w sobie nie ma większego znaczenia. I kiedy tworzysz taką prezentację, taki projekt graficzny, to pamiętaj o trzech prostych rzeczach, że po pierwsze nie warto tam przytłaczać tekstami. To jest taki format, który powinien być krótki, zwięzły i konkretny. Na jednym slajdzie nie powinno być więcej niż dwa, trzy zdania. Koniecznie dodaj też jakieś obrazki, ikony, ilustracje, które to wzbogacą. To ma być takie ciekawe, ilustrowane. Sam tekst to często będzie za mało. Zachowaj też spójność, pamiętaj o podobnej typografii, podobnej kolorystyce, podobnych ikonach, podobnym stylu zdjęć, jeśli wykorzystujesz zdjęcia. Pamiętaj, że odbiorca ogląda to jako całość, więc te slajdy powinny być do siebie podobne, one powinny opowiadać jedną historię i każdy slajd powinien być z tej samej bajki. Ale oczywiście projektowanie grafiki, zasady związane z kompozycją, typografią, dobieraniem kolorów to jest temat rzeka, na tyle szeroki, że stworzyłem na ten temat cały kurs online dotyczący podstaw grafiki dla początkujących, w którym wykorzystujemy darmowe narzędzia, więc jeśli ten temat Cię interesuje, to zobacz linka, który znajdziesz w opisie, tam też mam materiał cały dedykowany właśnie temu tematowi. I kiedy mamy gotowy projekt, wystarczy, że zapiszemy go w dwóch formatach. Musimy zapisać całą tę prezentację jako P D F a i o-, każdy slajd osobno jako osobny plik J P G. Te pliki graficzne J P G wgraj sobie na telefon i po prostu otwórz aplikację Instagrama i wrzuć te obrazki jako pokaz slajdów, ustaw odpowiednią kolejność, dodaj jakiś opis i tak naprawdę gotowe. A po co nam ten plik P D F? No bo niewiele osób wie, ale takie karuzele, prezentacje czy pokazy slajdów można też tworzyć na LinkedIn. Wystarczy, że wejdziesz do, na ten serwis, do tego serwisu i kiedy będziesz tworzyć tam jakiś wpis, no to wybierzesz wgrywanie dokumentu. Jeśli wgrasz jako dokument ten twój plik P D F, to później w podglądzie on będzie widoczny jako taka prezentacja, jako ten taki właśnie pokaz slajdów. Więc wystarczy, że też zrobisz krótki opis, odeślesz do tego, że właśnie szczegóły znajdziesz poniżej w tej prezentacji ze slajdami. To jest super sposób na to, żeby się wyróżnić na LinkedIn, bo bardzo, bardzo mało osób tego używa. Ten serwis nie jest z tym kojarzony i to robi właśnie nadal taki efekt wow, że to jest coś innego niż wszystkie inne posty, które się tam znajdują.
Pola.
No ale możesz powiedzieć teraz: Jacek, ale wspominałeś coś o jakiejś infografice, mówiłeś, że szybko, łatwo można zrobić infografikę. O co ci chodziło? I miałem tutaj na myśli to, że te pliki J P G z tymi slajdami, które mamy, możemy łatwo, szybko połączyć w jeden duży obrazek i to z tego wyjdzie dzięki temu taka też infografika, którą możemy wrzucić na przykład na naszego bloga, możemy ją wrzucić na Twittera, możemy ją wrzucić na Facebooka, na grupę na Facebooku i tak dalej. I wystarczy, że wykorzystasz narzędzie o nazwie Files Merge i tam masz opcję łączenia J P G-ów w jedno. Wystarczy, że, że wgrasz tam te J P G, wybierzesz layout i to narzędzie za darmo w kilka sekund połączy ci te J P G w taką jedną fajną, prostą infografikę i dzięki temu masz gotowy obrazek, który możesz wykorzystać bardzo szeroko w różnych mediach. Więc podsumowując, trik na tworzenie szybko materiałów do wielu różnych serwisów społecznościowych jest prosty. Tworzymy jedną prostą karuzelę, którą robimy na przykład w Canvie, w PowerPoincie, w jakimś innym narzędziu graficznym. Wrzucamy ją na Instagrama, ale też możemy ją wrzucić jako prezentację na LinkedIn, możemy zrobić z tego prostą infografikę, którą umieścimy na bloga, w inne serwisy społecznościowe. Także robiąc robotę raz, mamy tak naprawdę materiał na wszystkie serwisy społecznościowe, w których jesteśmy aktywni. Jeśli interesuje Cię temat budowania marki w mediach społecznościowych, to też koniecznie zobacz mój inny film, w którym pokazuję prostą strategię, którą nazwałem dwa plus jeden. To jest taka bardzo prosta strategia, która mówi o tym, gdzie i jak zacząć budowanie własnej marki w mediach społecznościowych, jakie serwisy wybrać, od czego zacząć, jakie też są niezbędne narzędzia, więc koniecznie zobacz ten film. Linka znajdziesz w opisie albo gdzieś tutaj w karcie na samym ekranie filmu. A jeśli stworzyłeś już jakieś fajne projekty dzięki tym informacjom, które znalazłeś w tym filmie, to koniecznie napisz w komentarzu, wrzuć linka do tych swoich kreacji, do tej swojej twórczości. Jestem mega ciekawy, jak wykorzystałeś tę wiedzę w praktyce. Ode mnie to tyle. Widzimy się w następnych materiałach. Cześć, trzymaj się!